Dzień dobry. Nazywam się Wiesława Nowak, jestem dyrektorem Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Poznaniu i mam przyjemność zaprosić Państwa na Dni Kukurydzy i Dni Soi, które organizujemy 19 sierpnia wraz wespół w zespół z wójtostwem Śrem w Śremie. Pole jest bardzo ważnym akcentem w produkcji rolniczej. Zresztą podkreślamy to na każdym kroku, stąd Krajowe Dni Pola, które rozpoczęliśmy w Minikowie jako główne przedsięwzięcie, a u nas w Wielkopolsce jako takie podzadania, ale których organizatorem będziemy w 2023 roku. Województwo Wielkopolskie będzie organizatorem Krajowych Dni Pola. Pole to jest to, co podaje nam, jaki dostaniemy produkt finalny. Dlatego znajomość pola jest bardzo istotna. W dzisiejszych czasach, kiedy mamy dobę cyfryzacji i jest ona niezbędna do tego, aby rolnik prowadząc produkcję polową, miał świadomość, co się u niego na polu dzieje. Stąd mamy piękny projekt Edwin, który wspomaga internetowa platforma doradztwa i wspomagania decyzji w integrowanej ochronie roślin. Stąd mamy projekt w ramach Horyzontu 2020 Smart Agri Hubs, wdrażanie e-usług i wykorzystanie dronów w małych i średnich przedsiębiorstwach. To są wszystko symptomy, których realizacja pozwala na wprowadzenie innowacyjności i wprowadzenie i wykorzystanie cyfryzacji. Cyfryzacja rolnictwa, a szczególnie założenia Zielonego Ładu spowodowały, że Wielkopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego zainteresował się również i jak wykorzystać osiągnięcia cywilizacyjne, pomagając rolnikom w ochronie roślin. Tutaj od tego roku, od kwietnia, maja, oferowaliśmy Państwu usługę Poldrony, czyli wykorzystanie dronów do zwalczania omacnicy prosowianki. Jest to bardzo ważny aspekt, ponieważ wiemy, że raz, że jest to metoda biologiczna, a po drugie, że daje ona pewną pewność w 60-80% skuteczności działania danego środka, który niszczy larwy omacnicy, jaja omacnicy prosowianki. Sama usługa polega na zrzucie z dronów kruszynka, który po zrzucie rozpoczyna swoją misję i niszczy jaja omacnicy prosowianki. Usługa jest na tyle istotna, że powoduje najmniejsze ubytki roślin. Zrzucana jest wtedy, kiedy kukurydza ma już swoją określoną wysokość. Zachęcam Państwa do tego, aby wejść na nasze strony, aby korzystać z usług, które oferujemy właśnie w tym nowoczesnym wydaniu, ponieważ to zapewnia o wiele lepszą efektywność prowadzenia działalności rolniczej. Zapraszam Państwa na Dni Kukurydzy i Soi do Śremu 19 sierpnia 2021 roku. Dziękuję.